Jeszcze zdrowy rozsądek i po prostu odpowiedzialność za innych.
Inni dodają, że także za słowa w szczycie pandemii to właśnie poseł Rosati pisał.
Wolność kończy się tam, gdzie chory na COVID nieświadomie zaraża innych, bo się nie szczepi i nie izoluje.
Zachował się wyjątkowo nieodpowiedzialnie i niezgodnie z tym, co głosił, bo to jest najbardziej denerwujące.
Kolejne głosowania wieczorem i jutro.
Kto jest przeciw?
Ale po sejmowej burzy dla chorego posła to będzie zapewne czas kwarantanny politycznej. Piotr Michalak, Wydarzenia.
Oglądają Państwo główne wydanie wydarzeń. Za chwilę zimowe plusy i minusy, a potem jeszcze
Od rana nie zbudzi, budzi mnie papier.
Kijów.
O, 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 budzi mnie. Budzi mnie, budzi mnie. Dzwonię do ziomeczku, ziało.
Może mocniej naprawdę.
Dzwonię do ziomeczku. Kiedy potrzebuję braku. Skur, skur, skur. Kiedy nie mają co robić na chacie, to gramy do znudów.
Pierwszy raz
Je, czuję dobry farmik. Skuty i brudów, skuty i brudów. Dzwonię, dzwonię do Kasy, że mama cip, cip, cip. A kamery.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Nadchodzi jeszcze mroźniejsza.